Hej, hej moi drodzy. Witam was bardzo serdecznie. Em, w tym filmie myślę, że trochę podkręcimy tempo. Trochę będziemy tutaj, e, spróbujemy delikatnie przebrnąć przez tą fabułę, ponieważ ta gra jest e, na tyle takim l-, em, czasopochłaniaczem, że e, możemy przez tę fabułę jeszcze przebijać się przez dziesięć filmów. E, więc, em, ten film będzie nieco edytowany. Będzie to pierwszy film, w którym będę próbował go edytować, więc z góry przepraszam za jakieś takie, no, jak coś będzie niezbyt fortunnie poukładane. Edycje nie będą jakieś mega, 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 mega płynne. E, ostatnie filmy też zauważyłem, że były, miały problemy z muzyką. Czy za głośno była muzyka w grze, za cicho był mój głos. Wiem już, czego to była wina. Wina była tego, że jak się wchodzi w menu, to em, dźwięki gry cichną, a ja dopasowywałem swój głos właśnie do tego poziomu, więc, więc kolejna lekcja dla mnie. Przyszliśmy do domu burmistrza. Nadal jesteśmy na poziomie szukania, e, trzech przyjaciół w mieście. Mhm. To jest ta roślinka, którą udało nam się uratować od tych, e, od tych owadów. Powiem wam szczerze, przyszedłem tutaj, ponieważ było zadanie na zamykanie drzwi w godzinach trzynasta dwudziesta od poniedziałku do niedzieli. Jest właśnie ta godzina i, i nic tu się nie dzieje. Rozglądam się tutaj po tym town hallu. Jakby nikt tutaj tych drzwi nie pilnuje. Czy ta kobieta ma pilnować tych drzwi? A, ona jest z łaźni. Hmm. No dobrze. To w takim razie w tym miejscu zrobimy sobie edycję i wrócimy, jakby przytnę tak, żeby, żeby, żebyście widzieli tylko to, co faktycznie jest coś, coś tam tego warte. Grindu, biegania i, i próbowania znalezienia przyjaciół. Może przetniemy, więc raz, dwa, przecinamy.
No hej, hej, pano, moi drodzy. E, pierwsze spotkanie z zadaniem z, z tablicy ogłoszeń. Jesteśmy w kościele, a na tablicy ogłoszeń ogłosili, że będzie jakiegoś właśnie tego rodzaju jakieś zadanie. No i coś tu się jakieś wydarzenie dzieje faktycznie. Zobaczcie, co się wydarzyło. Odblokował się ten poziom z nią tylko dlatego, bo wzięliśmy udział w zadaniu z tablicy. Czyli zadanie z tablicy odblokowuje nam e, poziomy przyjaźni. I w sumie staliśmy się, przyja- staliśmy się przyjaciółmi z nią. Zobaczcie, mamy jeden na trzy. Czyli tak naprawdę tablica ogłoszeń sprawia, że bierzemy udział w wydarzeniach miasta i w jakiś sposób zaskarbiamy sobie zaufanie i przyjaźń ludzi. Dobrze wiedzieć. W takim razie bardzo ważne jest, abyśmy bardzo ważne jest, abyśmy sprawdzili, co jest na tablicy ogłoszeń. Nie pamiętam, gdzie ona była. Była gdzieś tutaj chyba, więc musimy przelecieć raz, dwa na dół, rzucić okiem na tablicę. Pogadajmy sobie z Ru, żeby była lepsza relacja z nią. Możemy dać jej prezencik. Hop, pięknie. O, tu jest tablica. Na tablicy mamy od Osmana. Ok, czyli powinniśmy na policję między trzynastą a dwudziestą wejść. Między trzynastą a dwudziestą pójść na policję. Pójdziemy sobie wcześniej, żeby przegadać chwilkę z Osmanem kwestię właśnie tegoż. Ale widzicie, nie byłem pewny, w jaki sposób mamy zaprzyjaźniać się z tymi ludźmi. Prowadzę z nimi rozmowy. Ciekaw jestem, czy to jest ten samo zadanie tu i tu, czy są inne. To samo. A jest jeszcze jedno.
Okej. Między wtorkiem a niedzielą dziewiąta szesnasta. Idziemy połowić. Będziemy mieli kolejnego przyjaciela lub przyjaciółkę. Bardzo mnie to cieszy. Zobaczymy, czy tak faktycznie to działa. Działa. Zobaczcie. Czyli co? Będę łowił. Zobaczmy, czy faktycznie... No, mamy coś takiego. Tylko w jaki sposób będę łowić? Czy mam użyć wędki, czy faktycznie mam coś połowić? You need a fishing rod and a fishing bait is required. Okej, ten, to zdanie troszeczkę się nie trzyma kupy. Wydaje mi się, że mam fishing rod. Czy ja mam fishing rod? Gdzie jest? Mam. I mam baita też. I to, i to. No to dlaczego mi tutaj coś insynuujecie, że nie mogę? No mogę, nie? Mogę i chcę. Mogę połowić? Halo. Jak się łowi? Oj, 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 oj. Tutaj jest yy, Leano promised to tell Racław a story about her last past life. She has asked Racław to gather some fishing materials. Mam zdobyć dziesięć white meata i pięć pink meata. Okay. Czyli mięsko mogę wyłowić. Tylko jak mam odpalić łowienie? O, P mogę zmieniać. Wszystko dobrze, tylko czy to oznacza, że ten Derek mi blokuje? Może Derek mi blokuje. Wymagane Advanced Fishing Rod i Hyper Worm. Czyli każde miejsce ma inne wymagania na wyspie? Dobrze rozumiem? Czyli tutaj mogę łowić, tak? A. Różne miejsca wymagają różnego rodzaju sprzętu.
Mhm. O, kolejne zadanie dla chemika. No, no, zaczyna się to jakąś taką jedną całość układać, moi drodzy. Udaje się, uda-, udaje się nam, e, iść z fabułą do przodu. Okej, musimy odkryć jakieś, jakąś miksturę, ale chciałbym połowić. Wymagane. A tutaj mogę łowić? Czy przez te... Przez nich nie mogę? A, może z tego molo. No to mam. Ale tu jest wymagane intermediate. A czy jest jakieś miejsce, w którym mogę połowić, jest poziom easy, <laughs> że tak powiem? Bardzo bym chciał taki poziom zero, jak to mówił Kung Fu Panda. O. Czy jest poziom zero? Skupmy się na jednej rzeczy. Nie lubię tak się rozpraszać i robić pięciu na raz. Wiadomo, czasami trzeba. Ale jeżeli by to było możliwe, czy mogę na przykład połowić? Mogę, zobaczcie. Spróbujmy. Różne rodzaje ryb możemy pozyskiwać z każdego fishing spota. Okej. Nie wiem jeszcze, co to znaczy. Ale zobaczymy. Hop. Nie. Hop. Nie wiem za bardzo, czym mam rzucić, powiem wam szczerze. K nie działa, J nie działa. A, na C jest rzut. Przepraszam, to na, na dole jest. Cyk. Ale miotnął, panie, gdzie panu... Ma rybka? Co, co się wydarzyło? Okej, coś nie ogarnąłem. Jeszcze raz. Rzucaj. Jest ryba. Na K, na, na J, na K. No ale... Okej, widzę, że to będzie wymagało wielu, wielu prób. Czy mam jakiś... Jest, na C zwijam. A, o.
Eee, dobre to jest, podoba mi się, zobaczcie. Mega fajna giera. Mini giera, nie? Mamy rekord. Zdobyliśmy Anchois. Idę po... Muszę wziąć robaki skądś zdobyć. Nie wiem, skąd się zdobywa robaki, czy muszę je kupić, czy mogę gdzieś je zdobyć. Wiem, że można je kupić tutaj. Kupię dużo robaków, będę łowił. Tylko teraz pytanie, co ja mogę zrobić z tą rybą? Bo ja miałem zdobyć jakiś rodzaj mięsa. Mam białe mięso. Jedno z dziesięciu. Powiem wam, daje mi satysfakcję odkrywanie mechanik tej gry. Nie wiem, czy będziemy przewijali dalej, bo, bo to jest naprawdę przyjemne. Chciałem zakupić robaki. Robaki, robaki. dwadzieścia. dwadzieścia robaków. Idziemy łowić. Łowienie jest sponio. Hmm, tutaj możemy łowić, to pójdziemy tutaj. E, zaraz, może byśmy skoczyli na policję. Może się okazać, że na policji zaliczymy questa z Osmanem, tak myk, myk i będziemy mieli przyjaciela policjanta, co zawsze warto mieć, w, że tak powiem, policjanta przyjaciela. Między trzynastą a dwudziestą, z tego co pamiętam, była informacja, że... A tu jest przecież, ojejku. Dean. Dobra, mamy questa. Coś mi tutaj śmierdzi. Okej, ziomek, nie płacz, błagam cię. No i dobrze. Łopie, o panie, no. Panie, co, co się wydarzyło?
Go to Arcade Center między osiemnastą a dwudziestą trzecią. A kurczę, robią się tutaj wątki, grube wątki. Musimy odkryć, jak rozpuścić tego slajma, iść w nocy do Arcade Center i oczywiście łowić rybki. Idziemy łowić rybki, to jest największy, najwyższy w tym momencie priorytet dla nas. A kim ty jesteś? Oliwka? Nie pamiętam, żebym z tobą rozmawiał, ale już mieliśmy kilka słów wymienionych, zamienionych nawet. Przejdziemy przez park, zobaczymy, czy jest pusty. Nie jest pusty, zagadamy. Siemanko, jak tam życie? Hmm, nie podskoczyło w ogóle. Ru. A my gadaliśmy już. Może gadałem z nią, a nie z, nie z nową. Nie, gadałem z nową. Coś jest chyba smutna dzisiaj nowa, trudno, łowimy ryby. Zobaczmy. Na C rzut poleciał. I teraz na C zwijamy. No, rybka. Myk, myk. No, rybka walczy, walczy rybka. Okej. Jest. Białe mięsko. No, taka rybka dość mała. Idziemy dalej. Może tu blisko zarzucimy. Będziemy mieli daleko. O, widzisz. Walcz, walcz, walcz z rybą. Bo ryba silna. Się łatwo może nie podda. No proszę. Jest moja. Kolejne białe mięsko. Trzecie z dziesięciu. Trochę sobie mocniej rzucimy, bo rybki daleko. No. Padaj. Będzie moja. Mamy cztery mięska. Jedziemy dalej. Tu jest kilka rybek. Proszę się złapać. Nie w tą stronę, rybka. Ty tak uciekasz. Nie daj się. Proszę cię, co to za uciekanie. Do mnie, do mnie, do koszyka. No chodź do koszyka, no. Chodź. No chodź. No chodź.
Dobrze. No, anchois zero czterdzieści sześć funta. I rośnie nam chyba jakiś skill, z tego co widziałem, była tam taki symbol. Chciałbym wiedzieć, gdzie ja mogę sprawdzić mój poziom skilla. Czy jest to możliwe? Pewnie coś w stylu fishing. Jest. Okej. No dobrze. Nie wiem, jaki jest mój poziom umiejętności łowienia ryb, ale nie muszę wiedzieć. Na razie łowimy rybki. Rybka! Nie w tę stronę. Chodź tutaj, chodź. Chodź tutaj. Rybista. Ładnie. A planowałem edytować film, ale szczerze, dobrze się łowi. Czy ja złapałem... O, crayfish. Crayfish to są... Jak one się nazywają po polsku? To takie... E, nie homar, tylko... Jejku, polskie nazwy zapomniałem. Tak to jest. Tak to jest, jak się jest cymbałem. Chodźcie rybki, chodźcie, chodźcie. O, źle. Dobra. Następny. O, jaki duży, nowy rekord. Jeszcze trzy. Rzucimy do końca, bo tam... A może trochę sobie cofniemy. No zobaczcie, ryby za nami idą. Chodź, rybka. O, pięknie. No i jest. Następny rekord. Jeszcze tylko dwie. Pięknie. I ostatnia rybka, jeżeli chodzi o białe mięso. Tutaj jakaś jedna się czai, to może ją dziabniemy. Tutaj byłaś.
Dobra, mamy wszystkie dziesięć białych mięs. Mięs. Teraz pytanie, czy mogę iść łowić tutaj, czy nie? Aha, zaraz, zaraz. O dwunastej w nocy, do dwunastej w nocy, a jest już druga, powinniśmy podejść do tam na dół. Musimy zrealizować zadanie, moi drodzy. To jest, to jest bardzo ważne. O, właśnie, właśnie. O, właśnie. Na maszynach? Hmm, przyszedłem tutaj grać na maszynach. Tarota chcesz mi postawić? Szczerze nie lubię takich rzeczy, ale niech postawi, to... No. No. Hmm. Nie lubię tarotów. Proszę, chcę ze mnie jakąś informację wyciągnąć. Cwaniara. U. Jaka bezpośrednia kobieta, zobaczcie. Od razu wywaliła, że nie jest złodziejem. Okej. Czy to oznacza, że mamy kolejnego przyjaciela? Mhm, mamy kolejnego przyjaciela. Cieszy mnie to bardzo. I ona ma z nami questa? Co, co to znaczy? A nie, już jest wszystko dobrze. Pięknie. Mamy dwóch przyjaciół. Już sobie przeklikamy tutaj. Dwóch na trzech. Musimy jeszcze zdobyć pięć różowych mięs i możliwe, że ta, że ta kobieta z, ze statku również będzie nas uważała za swojego przyjaciela. Rozumiem, że różowe mięsko to mogę na przykład tutaj zdobyć. Możemy spróbować tu pod, podejść. Choć nie wiem, czy mi wystarczy moich umiejętności. Co dokładnie muszę mieć, żeby tutaj robić? Intermediate Fishing Rod i Super Worm. Gdzie ja mam to zdobyć?
Gdzie mam zdobyć Intermediate Fishing Rod i Super Worm? Czy mam to kupić? Na razie walniemy się w kimono. A, oliwką już gadaliśmy. Dobra, to idziemy w takim razie w kimono i kończymy odcinek. W tym odcinku udało nam się po pierwsze nauczyć się mechaniki łowienia, a po drugie zaprzyjaźnić się już z dwoma pierwszymi osobami. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i zapraszam Was na kolejny odcinek, w którym będziemy zdobywali nowych przyjaciół, którego możliwe, że nie będziemy edytowali za bardzo. <laughs> I no i co, na pewno będziemy trochę łowili. Na pewno spróbujemy rozpuścić tą maź, która tam jest w tym, w tym, w tym jeziorku, czy w tym morzu, które nas otacza, nie, nie mam pojęcia. Trzymajcie się serdecznie i cześć.